Zapraszamy na studia Prognozowanie tendencji w obszarze mody i designu w Collegium Civitas. W trakcie tych studiów będziemy rozmawiać o społeczeństwie sieciowym, o nowych mediach, o wpływie technologii na życie człowieka, ale też o wpływie przedmiotów na zmiany społeczne.
Prognozowanie trendów narodziło się jako w zasadzie dziedzina nauki, wiedzy z racji na to, w jakiej żyjemy w tej chwili rzeczywistości. Wielowarstwowej, różnorakiej, chaotycznej.
Wiedzę z zakresu prognozowania tendencji można wykorzystywać na dwóch płaszczyznach. Pierwsza to jest projektowanie, czyli tworzenie nowego produktu, natomiast druga to jest szeroka komunikacja z konsumentem.
Żyjemy w czasach, gdzie trendy stały się trendy po prostu, tak? Że myślenie o tym, co dopiero nadejdzie, czy o przyszłości, jest nieodzowne w kontekście tego, co się dzieje wokół nas. Tak?
Moda to również sposób prezentowania kolekcji, więc projektanci używają coraz bardziej współczesnych i technologicznie rozwiniętych sposobów prezentowania swoich prac.
Chcemy pokazać Państwu, w jaki sposób rozwijają się sposoby myślenia, teorie, nie tylko u nas w Polsce, ale na całym świecie.
Fashion is so far today and so fast and so close at the same time, so including fastness and including the paradox of our society that potentially we have a trend every day. So when we have a trend every day, it's like not having anyone.
Teorie, które powstają w Nowym Jorku, Barcelonie czy Londynie, w jaki sposób możemy użyć je w naszym codziennym życiu, w naszej codziennej obserwacji nowych mediów, w naszym byciu społeczeństwem sieciowym.
Ten natłok informacji jest bardzo trudny do opanowania. Stąd badanie trendów i zestawianie informacji z różnych miejsc i z różnych dziedzin jest niezbędnym narzędziem pomocnym w kształtowaniu biznesu, w kształtowaniu również własnej drogi życia.
We need to have trends that are based on the long term. I mean, expressing the spirit of the time, like Chanel did in the 20s or Armani did in the 70s. I mean, the kind of trends that are setting new rules in the market, new ways for considering fashion. And this is the kind of trend I have in mind. It's not about a fad of a season.
Kierunki i trendy związane z modą i to, w którą stronę ona się rozwija, są bardzo różne. Jest to technologia, są to współczesne tkaniny, sukienki pneumatyczne, które reagują na dotyk, To jest polityka, socjologia, cały świat, który nas otacza, nas inspiruje. Nie będziemy tu mówić o fasonach i deseniach i rzeczach, które możemy zobaczyć w gazetach. Będziemy tu mówić o takich rzeczach, które są zjawiskami, na które nie zawsze zwracamy uwagę, a są bardzo istotne, bo kreują modę i trendy.
W przypadku osób, które pracują w działach marketingu, czy też w działach PR-u, czy też pracują w agencjach reklamowych i tworzą przekazy reklamowe, jest to niezwykle istotne, żeby wiedzieli, jaka kolorystyka, jaki styl jest nie tylko dzisiaj aktualny, ale jutro, za rok czy za 5 lat.
Tego typu zawody związane z badaniem przyszłości będą dopiero się umacniać, tak? W strukturze zawodowej. Taka osoba może pracować w dużych korporacjach, może pracować w agencjach reklamowych. Trend Watcher również może pisać, tak? Może się zajmować w jakiś sposób sprzedawaniem swojej wiedzy, być publicystą czy dziennikarzem.
Ja mam wrażenie, że kamera jest przekrzywiona, to ja się zaczynam.
Tak?
Aha, dobrze, dobrze.
Specjalnie.